Siemano, siemano, z tej strony GabviX, to jest nowy odcinek z gry Age of History 2. No i dzisiaj ponownie musimy pokonywać Turcję. Ale zanim to musimy się rozprawić z naszymi wielkimi wrogami, które nam przeszkadzają. Którzy nam przeszkadzają. GabviX, naucz się polszczyzny. Dobra, tam robimy wojsko, a my w tym czasie się wbijamy do was. Miło was poznać, ale to chyba koniec. Nie, koniec przyjaźni. Naprawdę. To jest koniec przyjaźni. Tyle mogę powiedzieć. To jest koniec przyjaźni. To jest ewidentnie koniec. Ja się z wami już nie chcę kolegować. No niestety, ale to koniec. Ale skończył nam się hajs. Dobra. Dobrze, wchodzimy. Dobrze. I teraz tak, wiecie co musimy chyba zrobić na początku? Zwiększyć im delikatnie podatki. O, na tyle. Bo wiecie co, na tyle. I tu wojsko chciałbym... Wojska chyba nie można zwiększać. Ej, mam najwięcej prowincji na świecie, XD. Dobra. Więc teraz tak, mamy tutaj bardzo dużo wojska. Mamy strasznie dużo wojska. Się wbijamy, no co tutaj zwlekać? Co zwlekać? Nie trzeba w ogóle nic zwlekać. Nie możemy zwlekać. I co tu znowu robiła Turcja? Niech ktoś mi powie, co tu robiła Turcja, bo ja zaraz coś dostanę, nie? Mnie zaraz coś szczeli. Aha, bo ja jeszcze to muszę. Mhm, no super. A nie teraz, wywalaj, ja nawet nie wiem, że mam z wami wojnę. Jakby gra, ta gra chyba nie wie, że ja chcę tylko uzyskać tereny europejskie. To jest prawda, ja chcę tylko ich tereny. Tylko i wyłącznie tereny europejskie chcę. Dobra, więc rekrutujemy więcej wojska. Mhm, dobra. Dobra, widzowie, wiecie co? Ja z nimi zaoferuję pokój. Tylko wiecie co ja bym chciał tutaj zrobić? Zrobić taką tutaj jakby zaporę, żeby oni się tam nie mogli przedostać jakby. Ja wtedy z nimi robię pokój, nie? To jest mój plan jakby, nie? To jest mój plan. No i jeszcze to oczywiście chciałbym też odbić, nie? No co tutaj mówiąc, nie? No chciałbym strasznie.
Ja nic więcej nie chcę. Mhm, świetnie. Dalej. Tutaj trochę wyślij tylko wojska. Resztę wyślij tutaj. To tutaj. To tutaj. Tu jeszcze się spróbuję jakoś obronić. Tamtych terenów nie potrzebuję. I tu. Niech będzie. Chyba, żebym to zrobił łatwiej i poleciał tędy. Nie, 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 nie! Nie! Dawaj! Walcz! Utrzymanie wojska! Musisz walczyć. Musimy to wygrać! Nie przegramy tego, widzowie. Nie ma takiej nawet żadnej opcji. Nie przegrywamy tego. To w ogóle nie ma miejsca tu. My tego nie przegramy. Tak nie będzie. Ja wam to obiecuję. Teraz będę musiał się tutaj udać. Ja mam tutaj wojsko. Tutaj też mam. Tutaj coś mam? Nie mam. No, zaraz będę mieć. Ale nie tak mało chciałem. Tu, to jeszcze bym chciał mieć. To. To zaraz tam też sobie pójdziemy. Nam się to uda. Uda nam się, albo i nie. Prawie. No nie w takim momencie. Ja proszę, no nie w takim momencie. Dobra, widzowie, to już będzie na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że w następnym odcinku się to lepiej potoczy. Więc ja już tylko zapisuję gierkę. Próbuję coś się tutaj jeszcze odbić. Tu, tom, tom, tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. Teraz zapisujemy gierkę, patrzymy, co się teraz wydarzy. Mhm, w tak i w tak. Nie no. Dobra, widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka, więc ja się z wami żegnam i nara!